Witam Was wszystkich i zapraszam na czytanie horoskopu na luty 2023 roku. I zanim wyjmę karty dla poszczególnych znaków zodiaku, chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że subskrybujecie, że lajkujecie, za to, że piszecie komentarze. Jest to niezwykle ważne, jak wiecie, bo w miarę jak kanał jest liczniej postrzegany, tak jest też częściej promowany. Tak więc dziękuję za to, że pomagacie mi właśnie być trochę wyżej między innymi. Okej, ale pora wracać do czytania. Dzisiaj oprócz rozkładu dla poszczególnych znaków zodiaku, jak zwykle wyjmę karty opisujące takie główne energie, z którymi będziemy mieli do czynienia w tym miesiącu. Taki główny nurt, pod którym wrażeniem albo siłą lub też naporem będziemy pod jego wpływem. Tak więc dziś mam, słuchajcie, wyrocznię mądrości z ziemi i zaraz zobaczę, coż tam ta wyrocznia ma dla nas do przekazania. Prosperity. I tutaj przeczytam, co dokładnie niesie ta karta ze sobą. Kiedy czasy są trudne pod względem finansowym lub materialnym, zaleca się wytrwanie i chwytanie tego, co ma się do swojej dyspozycji. Jednakże pomyślność musi przepływać. Nie zamykaj się na bogactwo wszechświata, ulegając wizji niedostatku. Zasiej wszystkie nasiona, które masz do dyspozycji i zbieraj to, co ci się należy. I tutaj słuchajcie, jeszcze dodatkowo afirmacja, którą można sobie powtarzać albo gdzieś napisać i kartkę schować do kieszeni. Mam wszystko, czego potrzebuję i jestem w stanie dzielić się z innymi. Ciągle wspieram przepływ pomyślności na świecie i eliminuję blokady, które tworzy nadmierne gromadzenie dóbr.
Tak więc również tej karcie patronuje agat dendrytowy jako kamień obfitości. Może również pomóc Wam w tym przepływie, w tym, żeby tą energię ruszyć, żeby wreszcie coś zaczęło się dziać. A wiadomo, jeżeli płynie, to oznacza, że nie gnuśnieje. To też oznacza, że nie ma zastojów i jest szansa na to, że coś nowego się w naszym życiu pojawi. A jakaż to będzie główna energia dla nas wszystkich? Co będzie nas wszystkich dotyczyło w tym miesiącu? I tu, słuchajcie, idealnie potwierdza się ta karta wyroczni, którą wyciągnęłam, że to nie jest pora na to, żeby poddawać się, owszem, fajnemu, relaksującemu spotykaniu ze znajomymi i takim marnotrawieniu czasu, lecz to czas jest właśnie czas <laughs> właśnie na to, żeby się pozbierać, wszystkie siły wykorzystać do tego, żeby zacząć nowe. Czy to jest nowa praca, czy to jest nauka, czy poszukiwanie właśnie wiedzy, czy też stwarzanie sobie możliwości na to, żeby to ziarno prosperity umieścić w dobrym miejscu, żeby właśnie później, kiedy przyjdzie na to czas, móc zebrać jakiś plon, żeby nie zmarnować czasu, który przed nami się otwiera na jakieś płoche, błahe i nic nieznaczące, aczkolwiek relaksujące i znajomości, i aktywności. Ok. I to by było dla nas wszystkich, słuchajcie. Teraz zapraszam już poszczególne znaki zodiaku. Zobaczmy, co tam u Was słychać. Witam Was, drogie strzelce. Zobaczmy, co też najważniejszego będzie w lutym dla Was.
Możecie trochę popadać w tym lutym w taką głęboką zadumę. Tutaj z jednej strony mieć uśmiech od ucha do ucha i nawet obracać się w takim fajnym, niezobowiązującym towarzystwie, a z drugiej strony możecie być do życia, do ludzi nastawieni tak bardzo postawię na swoim. Nie pozwolę na to, żeby ten błogostan tak wśród nich zagościł. Raczej będę osobą uszczypliwą, raczej będę osobą właśnie. Tu może być również taka wielka chęć wprowadzenia, oprócz tego, że moje jest na wierzchu, to jeszcze wprowadzenia tak prawie na siłę intelektualną zmian w waszym środowisku. Może być tak właśnie, że pewnych sytuacji nie czujecie albo nie czujecie się w nich komfortowo. Może takie lajtowe życie do końca wam nie odpowiada i chcecie jakby kogoś przytłumić, może trochę spacyfikować, przywołać do porządku albo po prostu postawić na swoim. To wszystko może się dziać. Możecie mieć z takimi sytuacjami do czynienia, ale też możecie po prostu głęboko myśleć o tym, jak byście postąpili kiedyś w przyszłości. Co byście zrobili, gdyby coś tam się wydarzyło. Okej, a co miłego może Was w tym miesiącu spotkać? Możliwe, że w tym miesiącu wgłębicie się bardzo w naturę swoją, bądź też waszej partnerki. Poznacie jej najgłębsze ograniczenia i takie najgłębsze marzenia, które nie do końca są grzeczne. To jest taka poznanie człowieka, jakbym powiedziała, od podszewki, od rzeczy, którymi dorośli się nie chwalą i którzy jednak dorośli takie rzeczy robią. Okej, a co może cię w takim razie zasmucić?
Czy ty masz wyrzuty sumienia z tego powodu, że jest ci tak dobrze, że spełniasz się, że jesteś osobą szczęśliwą, że niczego ci nie brakuje, że może ci, których zostawiłaś lub zostawiłeś za sobą, nie mają tego wszystkiego? To jest taki jakby wielki kontrast między tym, co było, a tym, co masz teraz, ale tym, co było w twoim <laughs> w gnieździe domowym, rodzinnym właśnie, albo wśród znajomych, że oni mogli tylko o tym marzyć, albo ty mogłeś o tym marzyć, a teraz to jest. I to jakby tobie się razem to wszystko nie spina. I dodatkowo co jeszcze? Ty jakby nie widzisz możliwości, może nie chcesz widzieć możliwości, że mógłbyś również, mogłabyś również czyjeś marzenia spełniać o tej przysłowiowej gwiazdce na niebie. Bo przecież stać cię na to pod różnymi względami, żeby komuś właśnie tej gwiazdki, tą gwiazdkę podarować, bo to mogą być różne rzeczy, od maleńkich po dość duże. Każdy ma inne marzenia, każdy ma inne pragnienia, a ty jakby nie widzisz tego teraz, nie widzisz możliwości do tego, żeby te marzenia komuś spełnić. Komuś, kogo zostawiliście w swojej własnej przeszłości. Takie cofanie się do spraw niezałatwionych. A może właśnie macie sprawy niezałatwione i teraz, kiedy moglibyście je pozałatwiać, podopinać na ostatni guzik, okazuje się, że nie przychodzi Wam żaden pomysł na to, jak to zrobić. To jest chyba trochę tak, jakbyście jednak mogli te sprawy rozwiązać, wychodząc poza swoje sztywne ramy i sposób myślenia. Spróbujcie. A co powróci?
Tutaj nonszalancja w działaniu raczej nie będzie na czasie. Raczej właśnie powróci oszczędność, powróci taki skąpy wręcz sposób bycia, wydawania raczej pieniędzy na odlew też nie będzie. Tutaj będzie ściubienie. Tak więc nie będziecie szukać nowych wrażeń, nie będziecie szukać nowych pól uprawnych, tak to nazwijmy. Raczej będziecie osobami powściągliwymi w tym miesiącu. A co w pracy? W pracy, jeżeli przyjdą Wam nowe pomysły, nowe inspiracje, to po prostu weźmiecie się do pracy i to skończycie. Jeżeli przyjdzie Wam taki impuls, natchnienie, taka chęć rozpoczęcia czegoś nowego, może nawet jakiegoś wielkiego uczucia, to powiem Wam, że szybko to na panewce się skończy, czyli jakby sprawa nie będzie miała kontynuacji. Ale ponieważ czytanie jest na pracę, tak więc pomysły Wasze będą szybko realizowane i dokończane. Ok, a niespodzianka dla Was tego miesiąca. Możecie dostać informację od młodej osoby. Może być to dziecko, a może być to chęć nie konfrontacji, chęć zaciągnięcia u Was opinii na temat, co dalej robić, w jakim kierunku iść. Może będzie chciał ktoś od Was rozjaśnienia sytuacji, zapytania się, czy dany pomysł ma ręce i nogi. To takie może być rzucone jak z głupia frant, po prostu co myślisz, o, fajnie by było wiedzieć, znać, co byś zrobiła lub zrobił w danej sytuacji, ale to może być dla Was właśnie dość niespotykane. A podsumowanie bądź rada.
Nie stroń od tego, żeby z pewnymi pomysłami, chęciami brać się za bary, konfrontować się z sytuacją, z ludźmi, po to, żeby wreszcie uwierzyć w siebie i dać sobie nowe możliwości. Jednym słowem, nie zasypiajcie gruszek w popiele, nie obchodźcie trudnych sytuacji wielkim kołem, ale właśnie rozmawiajcie z ludźmi, rozstrzygajcie trudne sytuacje, bo to tylko będzie dla Was z plusem się kończyło, czyli będzie to wartość dodatnia. Nie będziecie tchórzami, ale będziecie osobami, z którymi warto porozmawiać, nawet na trudne tematy, nawet jeżeli czasami może dojść do takiej ostrej spinki i może dojść do wylewności pod tym względem, że przecież ja jestem lepsza albo gorsza, a ty jesteś taki czy owaki. Przez takiego rodzaju spięcia również dacie sobie radę przejść bez problemu i będziecie umieli z tego wyjść naprawdę zwycięską ręką. Tak więc nie oddawajcie pola, nie bójcie się, a prawda będzie po waszej stronie. Trzymajcie się, no i co? Do następnego.